Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto czekoladowe na białkach. Potrzebować będziemy szklankę białek, w moim przypadku jest to sześć sztuk, szczyptę soli, pół szklanki oleju, szklanka cukru, pół szklanki mleka, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, duża garść rodzynek, rodzynki opruszyłam łyżką mąki, dwie łyżki mąki ziemniaczanej i półtora szklanki mąki pszennej. Białka z cukrem i szczyptą soli ubijamy na sztywno. Białka już mam ubite, dolewam mleko, olej i dodaję. Tutaj mam dwie łyżki kakao, dodaję kakao, mąkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia i mąkę pszenną. I ciasto dokładnie mieszam. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję. Tak, już mam ciasto. Formę dwadzieścia jeden centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia. I teraz wylewam ciasto do formy, a wierzch posypię rodzynkami. Ciasto czekoladowe będziemy piekli około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Ja zawsze powtarzam, każdy ma inny piecyk, w zależności od piecyka. I tak przygotowane ciasto czekoladowe wędruje do piekarnika. I tak oto ciasto czekoladowe na białkach mamy upieczone i wierzch posypię białą startą czekoladą. Musimy pamiętać, że ciasto musi być gorące, żeby posypać czekoladą. I ukroimy kawałeczek ciasta. Ono jest mega gorące.
Ale tylko dlatego, żeby nam się rozpuściła czekolada. To chyba mi podeszło. O, tak. I tak oto wygląda ciasto czekoladowe na białkach. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.